Mieszkańcy Osiedla Stałego przy ulicy Powstańców Śląskich będą mogli cieszyć się nowym chodnikiem, gdyż trwają już tam prace związane z tzw. Remontową Jesienią, jak informuje Miejski Zarząd Dróg i Mostów w Jaworznie. W maju bieżącego roku mieszkańcy tamtych ulic poprosili naszą redakcję o interwencję w sprawie stanu, w jakim znajduje się chodnik przy ulicy Powstańców Śląskich. Mówiono wówczas o braku bezpieczeństwa poruszania się pieszych, szczególnie osób starszych oraz inwalidów. Interpelację składała nawet radna Barbara Ziętek.
Przecież dla starszych ludzi w szczególności to jest coś niespotykanego przecież to szczególnie wieczorem, nocą, no, a później kto będzie za to odpowiadał?
To jest po prostu tragedia. Tragedia. Ja mam chore nogi, jestem po operacji kolana i niejednokrotnie idąc tutaj tą drogą do syna, no omal się nie przewróciłam. A są ludzie jeszcze w gorszym stanie, także naprawdę jest to problem.
Zdewastowany ten chodnik i też się źle chodzi i jest koło mnie tutaj w prawo ten chodnik taki sam.
Miasto tłumaczyło, że powodem braku remontu był brak środków finansowych na to przedsięwzięcie w budżecie miasta. Jednak na sierpniowej sesji Rady Miejskiej radni przesunęli część środków finansowych, co pozwoliło przeznaczyć je także na remont, który właśnie ma miejsce. Remont chodnika zaczyna się od ulicy Kamińskiego aż do Alei Tysiąclecia, łącznie na odcinku 460 metrów po obu stronach drogi. Dodatkowo zostanie wykonana nakładka asfaltowa. Na razie nie wiemy, ile potrwają prace związane z remontem, ale cieszymy się, że jest on przeprowadzany. Co prawda nie wiemy, czy nasza interwencja miała na to jakiś wpływ, ale nie zmienia to faktu, że mieszkańcy okolicznych bloków będą mogli bezpiecznie i wygodnie się przemieszczać, a to jest najważniejsze.